Witamy serdecznie w Kozietułach w gospodarstwie sadowniczym pana Dariusza Cieślaka. Będziemy tutaj przystępować do freszowania komory przechowalniczej z jabłkami. A o szczegółach, jak to wszystko wygląda, jakie parametry bierzemy pod uwagę, cały proces opowie nam Łukasz z firmy Chemirol. Łukaszu, czy przybliżysz nam, jak to wygląda?
Witam. Proszę Państwa, każdy z produktów, czy to będzie warzywo, czy owoc, posiada w sobie receptory etylenowe i dzięki zastosowaniu produktu FruitSmart, tak jak kolega powiedział wcześniej, możemy zablokować te receptory, tak? Ogólnie rzecz biorąc, możemy warzywa zarówno i owoce podzielić na klimakteryczne i nieklimakteryczne. Te, które są klimakterycznymi, wydzielają duże ilości etylenu, natomiast te, które są nieklimakteryczne, pomimo swojej dojrzałości, nie wydzielają aż tak dużej ilości tego związku chemicznego. Prosta zasada działania 1-metylocyklopropenu, w skrócie 1-MCP. Gaz, który się uwalnia z produktu, który zostanie wprowadzony do wody, zostaje przyłączony przez receptory etylenowe, uniemożliwiając tym zarazem przyłączenie się etylenu i nie napędzenie klimakteryki danego produktu znajdującego się w obiekcie przechowalniczym. Co nam daje zastosowanie 1-MCP na obiekcie przechowalniczym? Pierwsze to zatrzymanie, spowolnienie tempa dojrzewania owoców, co możemy zauważyć poprzez zmniejszone oddychanie, ilość wody, która jest usuwana poza obręb komory chłodniczej, już jest zdecydowanie mniejsza. Dodatkowo agregaty chłodnicze, same chłodnice, sprężarka pracują w cyklu o wiele krótszym niż na obiektach, które nie są traktowane. Co nam oczywiście daje to korzyści w formie niezużytego prądu na konkretną komorę chłodniczą, tak? I patrząc tak całokształtem, co możemy otrzymać po zastosowaniu FruitSmarta na obiekt przechowalniczy, to większa masa owoców po przechowywaniu, bo jeśli one mniej oddychały, to mniej zostało uwolnione wody z konkretnego produktu, mniejsze zużycie energii elektrycznej, dodatkowo owoce, w tym przypadku jabłka, tak jak to jest w tym obiekcie, ich tempo spadku jędrności jest o wiele wolniejsze, więc między innymi gorzka zgnilizna jabłek prawdopodobnie nie będzie mogła wystąpić na tych owocach, bo sprawca choroby może dopiero infekować owoc w momencie, gdy jędrność owocu spadnie poniżej pewnego progu i strzępek grzybni będzie mógł przerosnąć przetklinkę znajdującą się w owocu.
Jak wygląda sam proces freszowania komory?
Pierwsza i podstawowa sprawa to sprawdzenie szczelności obiektu przechowalniczego, ponieważ gaz, którym jest 1 MCP czy każdy inny gaz, który by został wprowadzony do komory chłodniczej, dąży do wyrównania stężeń, więc musimy zadbać o szczelność komory, żeby po aplikacji Fruit Smart, czyli 1 MCP znajdujące się w obiekcie przechowalniczym, nie mógł wyjść poza obszar konkretnej komory, bo żeby było efektywne działanie produktu, musi być odpowiednie stężenie w każdym metrze sześciennym obiektu przechowalniczego. Więc to jest pierwsza z rzeczy kluczowych przy aplikacji 1-metylocyklopropenu. Kolejna sprawa, dawkę preparatu nie wyliczamy na podstawie masy produktu, który znajduje się na obiekcie przechowalniczym, a na podstawie objętości obiektu przechowalniczego, czyli musimy na 100% zmierzyć kubaturę komory. Pole podstawy razy wysokość daje nam ilość metrów sześciennych znajdujących się w obiekcie przechowalniczym. Owoce, które będą przechowywane w naszym obiekcie przechowalniczym, muszą być zebrane w dojrzałości zbiorczej, nie konsumpcyjnej. Niestety nie jesteśmy w stanie cofnąć pewnych parametrów podczas przechowywania, dlatego też musimy się starać zebrać owoce do długiego przechowywania w optimum, czyli w dojrzałości zbiorczej. Prawidłowe napełnianie obiektu przechowalniczego konkretnej komory jest to około 7 dni, aby nie tracić tej naszej jędrności, zawartości kwasów i nie prowadzić do szybszego rozkładu skrobi. Bo musimy pamiętać, że jabłka, które znajdują się w obiekcie przechowalniczym, pomimo tego, że mamy je schłodzone, one nadal dojrzewają, tak? I dlatego też musimy jak najszybciej napełnić komorę i jak w najkrótszym czasie od momentu rozpoczęcia ładowania komory zaaplikować 1-metylocyklopropen, żeby móc zablokować receptory etylenowe znajdujące się w owocach. Proszę Państwa, jeśli już poprzednie czynności mamy wykonane, czyli mamy sprawdzoną szczelność, mamy zmierzoną kubaturę komory, wiemy, jaką ilość środka mamy zaaplikować w komorze. W tej akurat już mamy jabłka, które są schłodzone, przygotowane do aplikacji. Bardzo istotne jest to, że jabłka odmiany Szampion muszą być schłodzone do około 4 stopni przed aplikacją 1-metylocyklopropenem. Kolejnym krokiem jest to, aby przed momentem wykonania aplikacji przewietrzyć komorę przez czas około pół godziny.
Jabłka już mamy przygotowane, komora została przewietrzona. Możemy przystępować do aplikacji FruitSmarta na obiekcie przechowalniczym. Po zamknięciu komory na zasuwy dodatkowo sprawdzamy, czy mamy zamknięte krany, czy okienko jest zamknięte. Na wszelki wypadek warto też okienko zablokować kluczykiem. W tym momencie włączamy wentylatorę na pracę ciągłą i musimy jeszcze pamiętać o jednej istotnej sprawie. Płuczka dwutlenku węgla musi być na czas aplikacji wyłączona, ze względu na to, że część 1-MCP płuczka może zabrać z komory i dojdzie do obniżenia ilości stężenia w metrze sześciennym 1-metylocyklopropenu. Po 24 godzinach aplikacji wietrzymy komorę przez około pół godziny, po czym możemy przystępować do zmiany składu atmosfery w obiekcie przechowalniczym.